Cześć, siema, witajcie bardzo serdecznie. Kolejny odcinek Automatic Moscow Metro. Gra od twórcy One Sky Vet, to jest ten sam od trolejbusów. One Sky Vet Trolleybuses. Myślę, że znana gra. Przejedziemy się moskiewskim metrem.
Осторожно, двери закрываются. Следующая станция – Текстильщики. The next station is
Ogółem gra odwzorowuje tutaj konkretnie linię 7, linia Tagańsko-Krasno-Presnenskaja. Wagony mamy tutaj oczywiście Metrowagon Masza, EZH3, że no tak de facto no to jest seria 81 po prostu. Te konkretne zostały wycofane w 2020 roku. No i tyle, co ja wam mogę więcej opowiedzieć. Na metrze się tam zbytnio nie znam, a w szczególności moskiewskim. Natomiast kupiłem sobie kluczyk ostatnio właśnie do kabiny maszynisty. Więc za chwilkę się przejedziemy jako maszynista. Przy okazji tym kluczykiem można sobie otworzyć również przejścia między wagonami. Troszeczkę jest... O, dobra. Trzeba po prostu się wycofać i tak szybko w miarę przejść. Możemy sobie przejść cały skład. Ten kluczyk kosztuje 60 robuxów. Czy warto? No nie wiem. Można też zrobić taki myk, że kupi się prywatny serwer. No, tylko prywatny serwer kosztuje już 150 robuxów. Dosyć, dosyć sporo, szczerze mówiąc. No i wtedy mamy tak jakby już dostęp do kabiny w zestawie. No jeśli ktoś lubi metro, to... Tylko że to nie jest taki dobry symulator jazdy metrem. Zresztą za chwilkę sami się przekonacie, jeśli ktoś jeszcze z was nie widział. Ogółem możemy jechać nawet na sprzęgłu międzywagonowym, nic się nam nie stanie. Także to jest spoko.
Bardzo miota tymi wózkami. A wózki są połączone ze sprzęgami z kolei, no i to tak wygląda trochę śmiesznie. Usprężynowanie tutaj mamy, widzę, pionowe takie. To są chyba sprężynowe albo sprężynowo-gumowe amortyzatory. Też jakoś super to nie jest odwzorowane. No ale jest.
Станция Текстильщики. Выход к железнодорожной платформе Текстильщики.
Nie prisloniacja. Nie prislionacja. Czyli coś w stylu pewnie nie opierać się albo nie zasłaniać. Nie stawać przy drzwiach, coś takiego. Może akurat się trafi tutaj bez maszynisty jednostka. Jednostka, no w zasadzie nie wiem, czy pojazd tego typu można nazwać jednostką.
Осторожно, Кузнеки.
Chyba nie. Wbijamy do kabiny.
Осторожно, двери закрываются. Следующая станция – Волгоградский проспект.
No i drzwi te frontowe też można otworzyć, więc <laughs> gdyby ktoś niepożądany wam wszedł, to można go wypchnąć śmiało.
Уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам.
No i tak się prezentuje ta kabina maszynisty. No dosyć... Tak, trochę dosyć średnio, ale żeby nie było, mamy tutaj wytłumaczone elegancko. W rzeczywistości to powinno wyglądać i działać inaczej, ale jest uproszczone na potrzeby gry. No i wszystko w temacie. Ok, żeby sterować, musimy po prostu poruszyć nastawnikiem. Mamy taki sygnał. No i w zasadzie to tutaj za dużo nie możemy zrobić jako ten maszynista.
Bo to nam tak naprawdę jedzie automatycznie. Jeśli nie zaczniemy hamować w odpowiednim momencie, to gra po prostu automatycznie przejmuje sterowanie. Możemy sobie zwolnić, co prawda. No teraz możemy trochę przygazować, no ale więcej niż te 70 akurat na tym odcinku nie pojedziemy. Oho. Już z torów, won. Na dachu, western. Jak w westernie. Aż w tym przypadku to eastern bardziej. No i tak sobie jedziemy, jedziemy, no. <laughs> Nie jest to jakaś tam szczególna rozrywka. Przynajmniej dla mnie, no ale... No tutaj właśnie widać, jak ten sprzęg nam się miota. Tu mamy na żółto sygnał, więc można się domyślić, że zbliżamy się do chyba stacji, no nie?
Станция Волгоградский проспект. Наземный переход на станцию Волгоградская Московского центрального кольца.
No i gdybyśmy... Teraz zacząłem bardzo wcześnie hamować, chyba nawet trochę za wcześnie. Gdybym zaczął później hamować, no to wtedy bot przejmuje prowadzenie i tyle.
This is Volgogradsky Prospect. Change here for Volgogradskaya Station of Moscow Central Circle.
Okej, dobra, myślę, że możemy to już sobie przyhamować.
Change here for Volgorezhskaya Station of the Moscow Central Circle.
No i co, otwiera się to czy nie? Nie wiem. <laughs> O, nie zaliczyło.
Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Текстильщики. The next station is Текстильщики.
Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Пролетарская.
Для вашей безопасности держитесь за поручни.
The next station is Proletarskaya. Для вашей безопасности держитесь за поручни.
O, no i widzicie, mamy teraz opóźnienie, no to już w tym momencie nie możemy poprowadzić. Czy możemy? Możemy. Aha, dobra.
Станция Пролетарская. Переход на станцию Крестьянская застава.
This is Proletarskaya. Change here for Krestyanskaya Zastava Station, line 10.
О подозрительных предметах сообщайте машинисту.
No nie wiem czemu nie mogę tych drzwi otworzyć.
Пролетарская.
A, widzicie, czyli któreś drzwi musiały być poza tym. Poza peronem, no dobra. Okej. To już wszystko jasne.
Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Таганская.
The next station is Taganskaya.
No i tak to wygląda, słuchajcie.
Будьте осторожны, выходя из вагона.
Elegancko. No i to by było na tyle. Krótki odcinek dzisiaj. Troszkę szczerze mówiąc nie miałem pomysłu na nic innego. Jakoś mi chodziło po głowie to metro. Tam symbolów po lewej i po prawej stronie nie pokazujemy, bo kontrowersyjne. <laughs> I tyle. Jeszcze co mogę dodać od siebie. Wszystkiego dobrego wam życzę na te święta, jeśli oglądacie to akurat teraz w dniu premiery na Wielkanoc. Wszystkiego dobrego.
Станция Пролетарская.
I tyle. Zapraszam na kolejne materiały.
На станцию Крестьянская застава.
Trzymajcie się, siema.
This is a Station.
Proletarskaya.